Cześć, z tej strony Majki. Dzisiaj pokażę Wam, jak zaktualizować oprogramowanie programatora USBAsp za pomocą Arduino. W moim przypadku dzisiaj będę używał Arduino Uno. Co nam jest potrzebne? Arduino, programator, przewody z jedną końcówką męską, z drugą końcówką żeńską w ilości 6 sztuk i malutka taka zworeczka do zwarcia portu JP2 na programatorze. Przygotujmy najpierw programator. Jest to bardzo proste. Mamy tutaj zworkę JP2, którą trzeba po prostu zewrzeć. I tak ma wyglądać docelowo. Tak to ma wyglądać. Zworka JP2 ma być zwarta. USB mamy, programator mamy już przygotowany. Teraz musimy przygotować Arduino, żeby pracowało jako programator. W tym celu podłączamy go do USB. Ustawiamy sobie szkic z przykładów Arduino ISP. Ustawiamy płytkę Arduino Uno oraz port, pod który jest podpięty. Klikamy wgraj. Czekamy chwilkę i już. Ładowanie jest zakończone. Teraz mam tutaj już wcześniej przygotowany, pobrany plik z firmware'em, który będzie nam potrzebny. Musimy go skopiować do folderu instalacji Arduino, konkretnie do folderów Hardware, Tools, AVR i Bin. Konkretnie do folderu bin. W zależności od dysku, na którym macie zainstalowane, ścieżka może być na przykład C Program Files, później jest Arduino, Hardware, Tools, AVR, Bin. I tutaj kopiujemy ten nasz plik. Kolejnym punktem jest podłączenie samego Arduino według ściśle określonego schematu z portem ISP programatora. Tutaj mam takie przygotowane ściągawki i podłączamy się do tych pinów. Czyli najpierw odłączymy dla bezpieczeństwa Arduino. Ok, podłączmy teraz Arduino do USBAsp.
Wpierw wepniemy sobie tutaj USBAsp. Drugi pin to jest plus 5 V. Tutaj damy masę, czyli w port 10. Szary to będzie port MOSI. Pomarańczowy to będzie reset, czyli port numer 5, ten na środeczku. Port SCK to będzie zielony, a port MISO to będzie biały. I teraz mamy tak. MISO mamy podłączyć do dwunastki. Do dwunastki. Później mamy SCK, mamy podłączyć do trzynastki. Później mamy reset i mamy go podłączyć do dziesiątki. Zostało nam jeszcze MOSI do jedenastki. MOSI i reset do dziesiątki i zostaje nam już tylko zasilanie, czyli do portu plus 5 V i do GND. Ups, podłączę je tutaj po drugiej stronie. O tak. Mamy podłączone. Podłączamy Arduino do komputera. I teraz tak, mamy uruchomiony tutaj wiersz poleceń. Kopiujemy sobie tą ścieżkę. Wpisujemy cd spacja. Klikamy prawym przyciskiem Enter. Teraz mam tutaj dwie komendy. Kopiujemy pierwszą, przechodzimy do okna, klikamy Enter.
Ważna uwaga. Port COM5, który jest w pierwszym poleceniu, jest portem COM, z którym komunikuje się moje Arduino. Wasze urządzenie może się podłączyć do innego portu COM, na którego numer trzeba będzie zmienić, zanim wpiszecie komendę do terminala.
I teraz mamy tak, drugą komendę.
Kopiujemy i wklejamy i klikamy Enter. I teraz nam się zaczyna flashowanie USBAsp. I już mamy zaktualizowany USBAsp do najnowszej wersji. Wpisujemy komendę exit. Odłączamy Arduino. Odłączamy porty, którymi podłączaliśmy się do programatora i zdejmujemy zworkę JP2. I mamy nasz USBAsp zaktualizowany do najnowszej wersji. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!